W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, bardzo chcemy Ciebie prosić o to, żebyś w tym miesiącu maju nas poprowadziła. Ten miesiąc to miesiąc, gdzie się wszystko rodzi do życia, więc chcemy być pełni życia. Wiemy, że Ty to życie wypraszasz, że Ty prowadzisz ludzi do życia, dlatego chcemy Tobie oddać ten miesiąc, nasze rekolekcje rodzinne, nas samych, nasze rodziny. Prosimy Cię, wypraszaj nam błogosławieństwo, dobre pomysły, uśmiech, radość. Tobie oddajemy ten czas. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kochani, kolejna sobota, kolejne nasze spotkanie. I tak jak tydzień temu towarzyszyli, towarzyszyliśmy Panu Jezusowi i myśleliśmy dużo o Panu Jezusie, tak dzisiaj będziemy myśleli o innej osobie boskiej, którą symbolizuje między innymi oczywiście zapalona świeca. Wiemy, co to jest za osoba boska?
Duch Święty.
To jest Duch Święty. Duch Święty, który, jak mam nadzieję wszyscy wiemy, jutro do nas będzie przychodził, bo jutro jest święto zesłania Ducha Świętego.
A jeszcze jakiś inny symbol Ducha Świętego kojarzycie?
Na przykład gołębica.
Na przykład gołębica, coś jeszcze?
Lilia?
Nie chyba, nie słyszałam o tym. Ja słyszałam, że powiew wiatru, albo wiatr, albo takie delikatne też, prawda?
Dym.
Dym to też nie wiem, ale może.
Bocian?
Bocian na pewno nie, ale bocian jest bardzo majówkowy, bo my tak właśnie lubimy majówkowe. I yy, Ma- Maryja cały czas nam towarzyszy. Jakub, pokaż. Maryja, oblubienica Ducha Świętego, tak, właśnie z gołębicą.
Podnieś trochę wyżej, bo Lidia tam przeszkadza. Mhm.
Yy, świece, pamiętajcie, jeżeli chcecie wzywać Ducha Świętego, warto zapalić, ale to mogą zrobić tylko rodzice. To mogą zrobić tylko rodzice. Natomiast jeśli chcecie wy, to można zrobić takie y, sobie płomienie ognia, nakleić na przykład na kubek, bo tak to było, jak apostołom się zesłał, Duch Święty został zesłany, to, to jest przedstawiane, tak? Widzieliście takie obrazy, że te płomienie nad nimi się unosiły i można
Tak.
Takie języki
sobie...
Było tak w takiej grze Biblii.
ognia, tak? Języki ognia, tak się mówi.
Tak, i tak możemy właśnie sobie dzisiaj pochodzić, tak? Takie zrobimy ćwiczenie, żeby kręgosłup był prosty. Co wy na to? Można tak to poćwiczyć trochę zamiast korony dzisiaj? Takie płomienie ognia. Yy, A lilię, Ignasiu? Dlaczego mamy lilię?
Dlatego, że Duch Święty jest biały.
Dlatego, że Duch Święty jest biały. Świetnie. A jeszcze ci powiem, Ignasiu, ale żeby twoja mama tego nie słyszała, że niedługo, dwudziestego szóstego maja, jest Dzień Mamy i my będziemy chcieli naszym mamom wręczać kwiaty. Wręczać kwiaty. I lilie byłyby do tego całkiem piękne, bo one pięknie pachną, prawda? Jak zrobić taką lilię, Ignaś?
No, najpierw można sobie narysować kształt jakby takiego kwiata. I
Pokaż ten kształt, taki, pokaż ten, co masz wycięty już.
Mhm.
taki. I potem go tak jakby złożyć. Mm. Skomplikowane.
Bo twardy papier, co?
Mhm.
No, złożyć tam na końcu coś zginasz razem, tak? Żeby nie sklejać, żeby nie używać klejenia. Mhm.
O, i teraz mm, przywiążę to do tego drucik
Co to za drucik?
kreatywny.
Taki śmieszny drucik, żeby nie wyglądał brzydko, to jest jeszcze kolorowy.
I też taki milutki.
I taki milutki jest, no właśnie. Mhm. I zakręcasz tam sobie. Nie jest to proste, co? Dla rączek.
Jak jest twardy papier, to nie.
Można poprosić kogoś o pomoc. No, Jakub, pokaż, jak to wygląda, te lilie różne, bo różne robiliśmy lilie. Dlatego fajnie jest pracować rzeczywiście rodzinnie. Mieć mamę obok, mieć tatę, niech oni troszkę popracują paluszkami, gwoździe powbijają, druciki pozginają i zobaczcie, jakie piękne lilie. Jest też druga wersja, jakbyście chcieli, możemy sobie tutaj naciąć ten nasz kwiatek i jak mamy taki drucik kreatywny, przełożyć go tu w środek, zwinąć to jak takiego ślimaczka i to będzie rzeczywiście, jak sobie spojrzycie w lilię, tam w lilii są takie, y, takie mm, tak, może takie rureczki, właśnie nie wiem, co to jest w sumie, tak się nie znam na przyrodzie.
Pręciki.
I wtedy sobie to owijamy dookoła i jeszcze raz, tak jak Ignaś pokazywał, tym drucikiem zakręcamy dookoła, żeby nie używać taśmy klejącej, ale można oczywiście skleić klejem albo taśmą klejącą. I jeszcze, Ignasiu, podasz mi na chwilę ołówek? Można sobie tutaj te lilie tak ołówkiem ładnie, te płatki powyginać w drugą stronę. I z takim bukietem pędzimy do mamy kiedy?
Na Dzień Kobiet.
Na Dzień Kobiet na przykład, a ja myślałam o Dniu Mamy. Jakub, o Dniu Mamy, bo niedługo jest Dzień Mamy. Maryja jest naszą mamą, też Maryi możemy lilię do naszego, do naszej kapliczki, czy przy naszym ołtarzyku, czy kąciku duchowości też taką lilię piękną przygotować i włożyć.
Tym bardziej, że chyba to są jedne z ulubionych kwiatów Maryi, prawda? Lilie właśnie.
I są też przy świętym Józefie, prawda?
No to tym bardziej.
Tak, że jest Józef z lilią, czasami jest z jakimś takim narzędziem do drewna, jakąś piłą, ale często jest też, lub z młotkiem, ale często też jest z lilią.
Lub młotkiem.
Także że zachęcamy Was tym razem zrobić lilię. Zrobić takie piękne lilie. No i zostając przy zadaniu siedem, kolejne siedem dni maja na zadanie będziemy mieli. Mamy siedem darów Ducha Świętego. Siedem darów Ducha Świętego. Jakub? Wymieniaj. Raz, dwa, trzy, cztery.
Pierwszy to mądrość, drugi to rozum, trzeci to rada, czwarty to e, męstwo, piąty to umiejętność, szósty to pobożność, a siódmy to bojaźń Boża.
Trzeci to
Bojaźń Boża, czyli mamy się bać Boga?
Nie. Tylko mam bać się grzechu.
Właśnie, zapamiętajcie, bardzo ważne, bojaźń przed utratą Boga, przed utratą kontaktu z naszym ukochanym Ojcem. To jest bojaźń Boża. A jak jest siedem darów Ducha Świętego, to wiecie, że jeszcze jest nie siedem, ale dziewięć owoców. Wiecie, że te dary dają owoce i to jest wasze zadanie na kolejne siedem dni. Jakie owoce daje nam Duch Święty? Daje nam jutrzejsze zesłanie Ducha Świętego. A jak już poszukacie, jakie owoce, zaraz Leonek też nam pokaże, to spróbujcie zrobić te owoce albo poszukać w sklepie takie owoce i zrobić pyszną sałatkę owocową na Dzień Mamy, ale zobaczcie, to będzie wspaniały tydzień, bo my sobie wykorzystujemy nasze koszyczki albo z rekolekcji wielkopostnych, albo nasze, my w zeszłym roku sobie zrobiliśmy takie koszyczki też z pudełka po jajek, dobudowaliśmy trochę, żeby to wyglądało jak koszyczek. I do tego koszyczka przygotowaliśmy różne owoce Ducha Świętego. Jakie na przykład, Leon?
miłość,
No miłość, oczywiście takie jabłko pełne miłości, takie mm, niam, niam do schrupania, na sałatkę dla mamy idealne.
pokój.
Pokój jest owocem, coś jeszcze?
Pokój.
Jakub?
Cierpliwość.
Cierpliwość.
O, pokaż, co to jest za owoc.
To jest arbuz.
A, ja myślałam, że truskawka. Arbuz. Mm, lubicie arbuzy?
Ja myślę, ja myślę, słuchajcie, że cierpliwość to jest taki piękny owoc dla rodziców, co?
Mm, to ja poproszę cztery arbuzy.
Bo czasem to rodzicom jest bardzo potrzebny owoc. Chyba się też dzieci mogą o to modlić dla rodziców w ogóle. O taką cierpliwość.
Uprzejmość.
O, uprzejmość między rodzeństwem. <laughs>
Dobro.
No jasne.
Radość.
I radość, bo to taki uśmiech nam się skojarzył, że taki uśmiech możemy <laughs> mieć i to będzie wielka radość. I jeszcze, jeszcze jest wiele innych. Poszukajcie, siedem dni macie na owoce Ducha Świętego. A pamiętając, że codziennie towarzyszy nam korona, tym razem będziemy mówić o koronce.
To Ducha Świętego.
Jakub?
Jest taka koronka i odmawiamy ją, że najpierw mu śpiewamy jakąś pieśń do Ducha Świętego, później na tych, bo tutaj wszędzie są trzy paciorki, no to najpierw na tych trzech paciorkach mówimy Ojcze nasz, zdrowaś Maryjo i chwała Ojcu, no i potem mówimy Duchu Święty, proszę Cię o dar mądrości.
Mhm.
Potem będzie też Ojcze nasz, zdrowaś Maryjo, chwała Ojcu i będzie Duchu Święty, proszę Cię o dar rozumu. I tak po kolei, jak mówiłem, jakie są dary. No i właśnie to Ojcze nasz, zdrowaś Maryjo i chwała Ojcu.
Świetnie. I jak potrzebujemy jakiegoś daru, to przez tą koronkę możemy prosić, tak?
Tak.
Także mamy zadanie, mamy modlitwę, piękny czas przed nami.
Kochani, dzisiaj na rozruch piosenka o taniec, który też może znacie. Tutaj takich kilka ruchów znowu, które warto na początek się nauczyć. Zawsze jak będziemy śpiewać a ram zam zam, to uderzamy dłońmi w uda, czyli a ram zam zam, a ram zam zam, stop. To jest pierwszy ruch. Potem będzie ruch przy słowach guli, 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 tak? Guli, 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 guli. I potem będzie ruch przy słowach Arabi, Arabi, tak? Powtórzmy sobie. Aram, zam, zam, guli, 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 Arabi, Arabi. I znowu oczywiście najpierw zrobimy to dosyć wolno, żeby wam było łatwiej w to wejść tempem i takim znalezieniem się w określonym ruchu, a potem będziemy przyspieszać. Uwaga, zaczynamy. A ram zam zam, a ram zam zam, guli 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 guli, ram zam zam, a ram zam zam, a ram zam zam, guli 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 guli, ram zam zam, arabi, arabi, guli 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 guli, ram zam zam, arabi, arabi, guli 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 guli, ram zam zam. Idzie dobrze?
Wam idzie dobrze? Oczywiście zrobimy szybciej, zobaczymy, czy będzie nam tak szło dobrze jak wcześniej. Uwaga! A ram zam zam, a ram zam zam, guli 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 guli, ram zam zam, a ram zam zam, a ram zam zam, guli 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 guli, ram zam zam, arabi, arabi, guli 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 guli, ram zam zam, arabi, arabi, guli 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 guli, ram zam zam. No i próbujemy szybciej. Uwaga! Parę wdechów, słuchajcie, bo niektórzy się tutaj zziajali. A ram zam zam, a ram zam zam, guli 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 guli, ram zam zam, a ram zam zam, a ram zam zam, guli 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 guli, ram zam zam, arabi, arabi, guli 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 guli, ram zam zam, rabi, arabi, guli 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 guli, ram zam zam.
A teraz najszybciej.
A teraz najszybciej. A teraz najszybciej. Nie wiem, czy damy radę, ale spróbujemy. Uwaga! Wdech i wydech. Jeszcze raz wdech. A ram zam zam, a ram zam zam, guli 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 guli, ram zam zam, a ram zam zam, a ram zam zam, guli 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 guli, ram zam zam, arabi, arabi, guli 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 guli, ram zam zam, arabi, arabi, guli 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 guli, ram zam zam. A, dzięki. A jak ktoś chce szybciej, to już proszę sam z rodzicami. Kochani, na dzisiaj zabawa jak najbardziej taka właśnie na niepogodę. To jest trochę taka zabawa, w której będziemy chcieli Was zaprosić do um, takiej odrobiny uśmiechu, odrobiny koncentracji, skupienia, żebyśmy sobie potrafili przypomnieć różne rzeczy. No i oczywiście też do tego, żebyśmy wykazywali się kreatywnością. E, zabawa zaczyna się od tego, że za każdym razem mówimy takie, taką pewną, pewną frazę, pewną wypowiedź wprowadzającą. Przyjechała moja ciotka z Ameryki i przywiozła mi. I ja mówię co? Potem będzie Leon. Leon musi powiedzieć to samo, że przyjechała ciotka z Ameryki i przywiozła. Najpierw musi powiedzieć i pokazać to, co ja wymyśliłem. Potem on wymyśla swoje. I każda następna osoba musi pokazać wszystkie poprzednie, dodając na końcu swoją propozycję. Spróbujmy, dobrze? Moje zdanie pierwsze. Przyjechała moja ciotka z Ameryki i przywiozła mi malutkiego, słodziutkiego węża.
Przyjechała ciocia z Ameryki i kupiła i przywiozła
Przywiozła.
Malutkiego,
Malutkiego i
słodkiego węża.
słodkiego węża i kolczastego jeża.
Pokaż tego jeża. Kolczastego jeża. Jakub?
Przyjechała ciotka z Ameryki i przywiozła mi malutkiego, słodkiego węża, kolczastego jeża i nowe buty.
Przyjechała do mnie ciocia z Ameryki i przywiozła mi malutkiego, słodkiego węża, kolczastego jeża, nowe buty i żółwia na huśtawce.
I? No, żółwie na huśtawce. Tak. <laughs>
Przyjechała do mnie ciocia z Ameryki i przywiozła mi malutkiego, słodkiego węża, kolczastego jeża, nowe buty, yy, żółwia na huśtawce i siatkę na motyle.
Dobrze, no i ja na końcu w takim razie. Przyjechała do mnie ciotka z Ameryki i przywiozła mi malutkiego, słodziutkiego węża, yy, kolczastego jeża, <laughs> nowe buty, żółwie na huśtawce, yy, siatkę na motyle i słoneczną pogodę. Powodzenia! Wymyślajcie, możecie długo to układać. Dobrej zabawy. Kochani, na dzisiaj pomysł, taki pewnie wszyscy znamy. Można sobie wyprodukować, poszukajcie w internecie. Wiem, że tutaj jakiś płyn taki, który się ponoć do tego nadaje, plus jakaś guma guar. Co znajdziecie, to znajdziecie. W każdym razie, jak widać, działa. Różne sposoby, różne metody. Kto chce, jak chce. Wiem, że są nawet tacy, e, także kapłani, którzy to robią przy użyciu rąk i w ogóle, ale próbujmy tak, jak potrafimy.
No.
Doleję wam.
Ale super!
No i oczywiście największa zabawa polega chyba na tym, że gonimy te bańki, chłopaki, nie? Tylko puszczamy, czy jeszcze gonimy?
Ty gonisz, my puszczamy.
Ja mam gonić? Ha! Ha! O, wpadły na mnie. Ale wielka! Ta będzie moja! <laughs> No, kto puści największą bańkę, patrzymy. Na razie Ignac ma nie, niezłe.
No bo oni mają takie wielkie, to dlatego.
Jasne, to się wymieniajcie.
Chcesz, Jakub, moje? Chcesz to, kochanie?
Wymieniajcie się.
Możesz dwoma rękoma.
Ale duże! Lecą! A, główka! O nie, nie złapię jej! Zobaczcie, lecą do nieba! O! Widzieliście tamte? Jeszcze jedna ucieka.
Okej.
Bawcie się, wszystkiego dobrego. Dobrze, słuchajcie, zabawa na powietrzu na dzisiaj. E, łapanie pcheł. Kto oglądał z nami rekolekcje adwentowe, to może coś pamiętać, że było coś takiego, ale pomyśleliśmy właśnie, że fajnie Wam to będzie pokazać w takim e, realnym klimacie, już typowo bieganym. E, Każdy z nas ma, możecie mieć, myślę sobie, że klamerki jest, jest najbezpieczniejszym takim rozwiązaniem. Każdy z nas ma dwie klamerki w takich miejscach, w których można je sięgnąć, tak to sobie powiedzmy, w których one są względnie łatwe do zdjęcia. No i zadaniem jest uciekać przed osobami, które próbują zdjąć naszą klamerkę, a równolegle próbując zdjąć komuś klamerkę. Wygrywa ta osoba, która po jakimś czasie zabawy ma więcej klamerek po prostu, tak? Eee, rozejdźmy się trochę, żeby wszyscy w jednym miejscu nie stali, nie?
Tylko nie biegamy tam bardzo daleko, chłopaki.
Nie, tak tutaj kawałek tylko, nie?
Tam nie.
To zorganizujecie sobie rodzinnie taką przestrzeń, my mamy tutaj kawałek tej trawy. Dobra, uwaga, zaczynamy! O nie! O nie! <laughs> Dobra, i co? Ile mamy klamerek? Ja mam dwie.
Ja mam dwie. Trzy. Ja mam trzy.
A dwie, zero.
A mama ma zero. No i widzicie, tak to może wyglądać zabawa. Bawcie się, bawcie się kochani. Do zobaczenia.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.